Siema, ziomki, ziomale, witam u XaNToRa na kanale Wiejskim Życiu nad Morzem w drugiej części skarbowej przygody za dukaty. Tym razem mam zamiar wydać dukaty aż do cna, czyli do końca. Tylko przypomnę, że można mnie wspierać na kanale za kilka złotych, za ponad dwadzieścia złotych lub za niecałe sto złotych można kupić abonamencik, wspierać mnie i mieć dodatkowe bonusy na kanale, między innymi dodatkowe emotki można używać na moim kanale. I pierwsze, co chcę zrobić, bo mam osiemdziesiąt cztery dukaty, to sobie otworzyć taką rzecz, którą już zbieram, no nie wiem, z pół roku. I tak, tu są pakieciki od smoka, które zbierałem wcześniej. I to są trzy takie pakiety od smoka. Od trzech smoków nazbierane. I teraz sobie to pięknie otworzę. I jest szesnaście dukatów i dwieście pięćdziesiąt dwa mocy. No szkoda, że ta moc idzie na pasek, nie? Dobra. I kolejna paczuszka. Teraz dają różowe paczuszki, co najciekawsze, inne. I sobie też otworzę. No i pięć dukacików. Fajnie. No i znowu za dużo mocy. Trzeba tą moc wykorzystać na coś. Najlepiej sobie zrobię dużo masła. Powiedzmy z dwieście pięćdziesiąt masła sobie zrobię, bo śmietana potrzebna. Może zobaczę sobie, czy śmietany nie mógłbym sobie dorobić trochę. O, niech będzie sto pięćdziesiąt śmietany mi starczy. Fajnie sobie jeszcze masełka dorobię. I zaraz idę na skarbową przygodę. Tylko sobie wyczerpię tą moc. Tutaj sobie jeszcze zrobię mąki kukurydzianej, bo z mąki kukurydzianej robię smażone rolki oberżynowe. Widziałem, że tutaj mam mało ciasta ryżowego, tylko sto pięć, tak więc sobie dorobię powiedzmy do stu pięćdziesięciu. I jeszcze coś sobie zrobię, no powiedzmy szma-, smażone warzywa, bo mam tylko sto osiem, też gdzieś do stu pięćdziesięciu. I jeszcze mam tyle mocy, co by tutaj... O, herbatkę sobie zrobię za resztę mocy. Herbatkę klonową. No i fajnie, moc wykorzystana, super. I idę od razu na skarbową przygodę. Ale nie muszę na początku dukacików wydawać, bo tutaj nazbierało mi się trochę tych, y, diamentów. I co najciekawsze, ja poszedłem, odkryłem przejście tutaj, to, odkryłem przejście, y, czekajcie, tutaj, ukryte, a nie zauważyłem, że jest przejście ukryte na samym początku gry.
Tutaj. I ono jest najtańsze, bo potrzeba tylko trzydzieści tych diamentów. A więc otwieram to od razu i sobie pootwieram te prezenty. Czyli go, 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 go. Idź Fela. To jest Fela, nie? No, ona ma zielone oczy, to na pewno to jest Fela. Dobra, i będę miał tutaj energię. Fajnie, tutaj ciekawe, ile tutaj kamyczków wypadnie. No szkoda, tylko pięć, malutko. Tu widać jest prezent z większą ilością energii. No sporo, sporo, sporo tego wleciało. I fajnie. A ostatni film zakończyłem na... jak doszedłem do tornada i sobie po prostu zdążyłem zrobić te tornado, ale jeszcze go po prostu nie odblokowałem. I teraz po prostu sobie odblokuję i jestem dalej, nie? piętnaście energii dodatkowo dostałem. Fajnie. Jest, trzeba się rozprawić z kolejnym tornadem. I tutaj znowu potrzeba mnóstwo rzeczy, czyli dwadzieścia dzwonków, trzydzieści gwiazdek i dwadzieścia piernikowych ludzików. Dobra. I za choinkami się kryją mućki, nie? A więc ja te choinki tutaj chętnie poczyszczę. Patrzcie, już tak mało mocy. sześćdziesiąt. Niemożliwe. Już wykorzystałem wszystko. Kurde. Dobra. Ja mia-, chciałem podjąć decyzję, czyli kupić sobie czterysta energii, tylko muszę sobie kupić, e, pięć diamencików i czterysta energii za czterdzieści. I sru mam czterysta sześćdziesiąt energii. Mogę kolejne drzewko wyczyścić. I pięknie. Ile mam tych dzwoneczków? dwanaście. Dobra, gwiazdeczki są potrzebne, tak więc sobie wyczyszczę tą, tą gwiazdkę i dostałem się do tego drzewa. Kolejną energię muszę kupić. Dobra, to czterdzieści kamyczków i czterysta energii. Lecim. I k-, czyścimy kolejne drzewo. Dobra. Ile jeszcze? Jeszcze tylko dwa. Ale tutaj dostanę więcej, bo dostanę trzy dzwoneczki z tego. I dzwoneczki już mam. Teraz domki piernikowe. Ale z-, znowu muszę kupić czterdzieści I kupić sobie energię. A tutaj jakie? Co to za przejście? Tu przejście za dziewięćdziesiąt. No dobra. To kupuję. Przejście za dziewięćdziesiąt. Odblokowuję. Pięknie. I tu będę miał dodatkową energię. I dodatkowe diamenty, nie? dziewięćdziesiąt wydałem. To ile tutaj mi się odzyska? Tu z tego piętnaście. Z tego też pewnie piętnaście. Tak, a z tego pięć. Podejrzewam. No i też energia. No dobra, to wystarczy, że jednego dukata później wydam, będę miał czterysta energii. Dobra, co tutaj do tego tornada potrzebuję? Pierniki. Pierniki, pierniki. Dobra. To czyścimy domki piernikowe. Ile mi to dało pierników? trzynaście, jeszcze siedem potrzebuję. Dobra, tu jest taki duży domek. To jest trzy, pięć, no chyba sześć jednak. Tak, wystarczy, że wyczyszczę jakiś mały domeczek. Taki właśnie. I to mi da jeden. Fajnie. I jest. Dobra, jeszcze trzydzieści, yy, dwadzieścia sześć gwiazdek potrzebuję. Dobra. No to zabieram się za gwiazdeczki. Od razu kupię sobie energii, bo widzę, że mi braknie. I nazbierałem nieco ponad połowę gwiazdeczek. Dobra, to lecimy dalej. No, gwiazdeczki nie potrzebują aż tyle energii. Jeszcze sześć. Dobra, to wystarczy, że wyczyszczę dwie takie. Tutaj jedną i tutaj jedną taką. I to będzie sześć. I odkrywam kolejne tornado. Okidoki. No i tutaj widzę, że mam, e, tak jakby darmowe Darmowe bonusy. Trzeba zbudować zamek. Darmowe kamyczki, czyli od razu otworzę to. Pyk. Tylko pięć. I z drugiego będzie też tylko pięć. Dobra. I trochę energii. Coś to ja trawę wyczyściłem. Ojejku, gwiazdkę wyczyściłem. To się tak źle klika, to jest źle zrobiona ta gra. Właśnie, po co mi tą gwiazdkę tam zaznaczyło w tej chwili, jak ja tutaj e, prezent z energią chciałem otworzyć. Dobra, co tutaj potrzebuję? Trawy nie potrzebuję, kurde. Gwiazdki, dzwonki i pierniki. Dobra. To lecimy do tych gwiazdek. Do dzwoneczków znaczy się. I znowu potrzebuję energii. I znowu będę potrzebował energii. Ile już mam dzwoneczków? trzydzieści, masakra, ja zaraz dukatów nie będę miał. Ja pierdzielę. Zaraz z, z dukatów się wypsztrykam, kurde, do końca. Ja nie mogę. Niesamowita gra. Dobra, zobaczmy, co tutaj to przejście kryje. Aha, najpierw muszę usunąć kolejne przeszkody, czyli kamyczek i to. I to też? A, to muszę odblokować jednak koniecznie. Dobra. Ale tutaj jeszcze dużo do robienia jest. Kurde, masakra. Czy mi starczy tej energii? Czy mi starczy tego wszystkiego? Jejku. Dukaty zżera niesamowicie to wszystko. I ciekawe, gdzie ta mućka. Znaczy jeszcze, jeszcze osiem. czterdzieści siedem dukatów mi zostało. Niedobrze. Malutko, malutko, malutko. Kurde, trzeba będzie kupić dukaty kiedyś chyba znowu. Ciekawe, gdzie ta mućka tutaj jest ukryta. Kurczę. Gdzieś ona tutaj jest, nie?
Dobra, mam już dzwoneczki. Jeszcze dwa dzwoneczki, kurde. Tylko że tu po ścięciu takiego drzewa dostanę trzy. Też trochę niefortunnie. Okej. Ojejku, gwiazdki, pierniki. czterdzieści siedem dukatów. Szaleństwo. Ja nie dam rady. Nie dam rady normalnie. Ja pierdzielę. Dobra. Gwiazdeczki. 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 Jejku! Ile tych gwiazdek? Jeszcze dwie. Czyli trzeba wyczyścić takie małe dwie. Taką i taką. Dobra. I piernikowe ludziki. Dobra. I po zbudowaniu tego zamku, zamku ja sobie dam spokój, bo mi braknie dukatów. Ja pierdzielę. Odpuszczę sobie. Masakra. Dziewięć. Tu jest domek taki. Za dwa pierniczki, tu za jeden, tu za jeden. Ile jeszcze potrzebuję? Jeszcze siedem. Ojejku. Dobra, tu będzie sześć. Z całego. I jeszcze jeden malutki. Mam taki gdzieś malutki jeden. Jest. I będzie ten zamek zbudowany. Pyk. No jest! Zamek zbudowany, ale wypstrykałem się z dukatów. Zbuduj lodowy most. Okidoki. I potrzeba kamienie, trawę, gwiazdy, ale ja naprawdę już dukatów mi zostało tak mało, że sobie odpuszczę. Jeszcze sobie odbiorę tylko tutaj te nagrody. Myślałem, że mi starczy dukatów. Naprawdę. Szczerze mówiąc, myślałem, że mi starczy dukatów. Dokopałem się do tej nagrody? Tak, dokopałem się do tej nagrody. Tutaj jest pięćset energii i dwadzieścia kamyczków.
Czyli za pięćset energii mógłbym pokopać trawy, gwiazdki, to wszystko jeszcze. Chyba. Bo dużo nie potrzeba, nie? dwanaście. <laughs> Tu jest gwiazdka za pięćdziesiąt, to da mi trzy i cztery. I jeszcze trzy. Większa gwiazdeczka. To jest większa czy mniejsza? Nie, to jest mniejsza, to są wszystko mniejsze. O, tu jest większa. Dobra. Ona dała trzy. Fajnie. Kamyczków trzeba nakopać. Kamyczki mało energii potrzebują. I dają po trzy. To fajnie. Były kamyczek za sześć. Ile, ile daje? Jeden. Dobra. Ile mam już kamyczków? dziewiętnaście. Dobra, tu jest duży kamień za dwadzieścia cztery. Ile on da? cztery. dwa. jeden. Dobra. Jeszcze trochę kamyków trzeba nakopać. Tu trzy kamyczki. Tu trzy kamyczki. Jeszcze potrzeba trzy, czyli jeden taki kamień. Dobra. Fajno. I trochę trawy. Trawa świąteczna. Lubię trawę świąteczną. Gdzie ona jest? Tutaj jest na przykład trawa świąteczna taka. Ona, da, ona tylko dziewięć zabiera i daje trzy. Czy jest gdzieś tutaj jeszcze taka? Tu jest na przykład. To już nazbierałem dziewięć. Zerknę sobie, gdzie ten most mój jest. Zgubiłem się. Pomniejszę sobie. Tak, to jest tutaj. E, jeszcze potrzebuję trochę trawy. A zwykła trawa ile daje? Taka. Za dwanaście. O, cztery. To nieźle.
Tu za sześć to nie. Jeszcze jedną taką, taką szarą trawę muszę ściąć. Fajnie. I mogę iść. A nie! Jeszcze jedna, kurde, dobra. To zwykła taka trawa. Gdzie ona jest? Taka za sześć. Ciekawe, ile ona daje. Dwie trawy, dobra. No to mam. I okej. Mogę przejść przez ten most. I do, tutaj dostanę trochę energii. Dodatkowo przeszedłem misję i mam wypełnij dół. Okej. Tu sobie podbieram energię, kamyczki. Ale tornada już nie pokonam tam dalej. Tam widziałem jeszcze tornado, jest do pokonania. To już pokonam te tornado na spokojnie już, jak mi się będzie zbierać powolutku energia. Pięć kamyczków, pięć kamyczków, tylko trzydzieści. Dobra, co tu do tego dołu potrzeba? Aha, pniaki trzeba by ścinać. I drzewa. Czyli drzewa z drzewa, a później pniaki po drzewach. Dobra. Zwykłe drzewa. Tu jest drzewo na przykład. Pyk za trzydzieści. I pniak po nim. Dobra. A po takim małym nie ma pniaka. Ile już nazbierałem? No jeszcze trzeba zbierać. E, to gwiazdkowe to nie jest to. Tu jest drzewko. Fajnie, z pniakiem. Czyli pniaczek też sobie zetnę. Tutaj też jest kolejny z pniakiem. I fajnie. Ale dużo tych pniaków potrzeba, kurde. Tam ja, tu miałem pniaczki na przykład. Tak. Tak, bo ścinałem same drzewa. Dobra, ale dużo drzew też trzeba, zwykłych drzew trzeba ścinać. Czyli tu... O, tu, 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 tu. Pniaczek muszę ściąć, żeby dostać się do tych drzew. Dobra. Tu kolejne wielkie drzewo za trzydzieści. I czy nazbierałem? No pniaki prawie mam, tylko jeszcze dużo drzew i pierników. Ale to nie zrobię teraz. Nie ma szans, nie ma szans.
Drzewko za dwanaście, drzewko za dwanaście, jeden tylko daje. Oj, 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 oj. Gdzie tu jakieś drzewa są jeszcze? O, tu są drzewa. Za dwadzieścia cztery drzewo. Tylko po co te pniaki daję, nie? Jak już pniaków nazbierałem. Tak, już mam czterdzieści sześć na czterdzieści pięć, a trzydzieści, piętnaście, piętnaście patyków mi brakuje. No i tak, no. Katorga normalnie, trzydzieści jeden dukatów mi zostało z ponad stu. Ta więc nie ma szans, żebym to zrobił za dukaty w tej chwili. I jeszcze mi zostało tutaj do wyczyszczenia, tutaj widać tornado kolejne i zamek do zbudowania. No. Ale ukończę to na pewno, jak tak, tak podpuszowałem, nie? O, masakra. Nie spodziewałem się, że to tak, tak, tak zeżre mi dukaty. Naprawdę nie spodziewałem się. No. Dobra. No to kochani widzowie, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Zaskoczony jestem tym. No i zapraszam do zasubskrybowania, jak jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału, do polubienia filmiku. I trzymaj się, pozdrawiam cię. Pa, pa. Tu, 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 tu. Cześć.